The places, the food, and the women, but my wife more specifically.
Pa, żonę już ma. Czaicie? Trzy lata w Polsce i chłop już żonę ma normalnie, tak o.
I think my first culture shock coming from Nigeria was the constant electricity, <laughs> constant supply of uh, hot water, like running water.
Ja zapytałem, a czy w ogóle czytaliście pana Tadeusza? Okazało się, że oni nie, a ja czytałem, więc...
No kurwa, <laughs> myślę, że byli zdziwieni tym pytaniem. <laughs> Myślę, że...
I teraz chciałbym powiedzieć, razem bijemy obcokrajowców, ale nie, no po prostu...
Co, co, kurwa, co za historia.
Co wczoraj, Tomaszu, było?
Dobra, oglądamy sobie filmik. Generalnie w skrócie ludzie z zagranicy mówią o swoim największym szoku kulturowym, którego doświadczyli w Polsce.
My name is Wes uh, from the channel Where's Wes on YouTube. I'm from America, but I'm Chinese and I'm twenty-nine years old.
So where's Wes right now?
Here in Krakow, Poland.
Kurwa, mam nadzieję, że psa mu nie otruli, bo powie, że w Polsce jest chujowo.
Hi, my name is Ola Shubomi, originally from Nigeria. I live in Poland now for three years.
Mam na imię Elszad, przyjechałem z Azerbejdżanu dwa lata temu i mój polski jest wspaniały.
Cześć, mam na imię Sasza.
Jestem Lena.
Mieszkamy w, w Polsce już cztery lata. Jesteśmy z Nowosibirsku, to miasto za Uralu, można tak powiedzieć, w Rosji. Bardzo zimno.
And why did you choose to move to Poland?
There's a lot of reasons. It's quite easy for Americans to come here, visa-wise. I like the cost of living a lot. I had a lot of Asian friends here and they told me that Asians were really respected here because of our work ethic and not causing problems.
No tak, znaczy nie no, ale chyba jest takie podejście, że zasadniczo nie ma takiego myślenia. Mówię oczywiście o jakichś stereotypach, ale żeby nie, żeby nie było. Że na przykład Azjaci to wiecie, przyjeżdżają tutaj po zasiłek czy coś, czy taki, wiecie, socjal, tylko zasadniczo jest tak, że myśli się o nich, zawsze mają jakieś biznesy, jakieś tam, nie wiem, knajpy, restauracje, sklepiki, jakieś usługi, cokolwiek. I że przyjeżdżają tutaj rzeczywiście pracować i sobie zarabiać kaskę i tyle, nie? Nie ma, nie ma takiego przeświadczenia, że to ludzie po socjal.
It's a very common case. I moved here because I had a Polish girlfriend.
O, ten ziomek jest z Brazil, proszę, jak coś, bo chyba jego nie przedstawiali wcześniej.
We were living in Vienna. She didn't want to stay there, so I just moved.
First, in twenty sixteen, I came in through I S E C. I did like this uh, volunteer program for like a year. And I went back to Nigeria and I came back just on the beginning of the pandemic. I think the places, the food, and the women, but my wife more specifically.
Pa, żonę już ma. Czaicie? Trzy lata w Polsce i chłop już żonę ma normalnie, tak o. <laughs> Niesamowite.
I moved here originally for work and then I stayed for love, as one does. But it's super fun for me. I love Warsaw. It's really safe. It's a really good place to hang out with your friends. A lot of like international community here. Big fan.
Why Poland? Um, so for love.
Ha, widzicie. Ach, ta miłość.
My boyfriend, oh, I should say fiance, uh, is uh, is Polish, so.
Wracam do Polski, może też żonę znajdę? No wiesz, no powodzenia.
Let's talk about some culture shocks. What are some of the things that surprised you about Poland?
Oh.
Everybody being very quiet and standoffish. If you come from America, people are super friendly, super in your face. A lot of small talk. People don't really do that here. I also like how the men here are men. So let's say you need something to be fixed. It's nice not having to argue, yeah, a woman can do it too. It's just like...
Polska, piękny kraj, gdzie mężczyźni są mężczyznami. <laughs> Super reklama na świat.
I like how they're not arguing about the a man's a man, a woman's a woman, that kind of stuff. Growing up in Los Angeles, I was so used to it, but here they don't have any of that B S.
You have to actually be a gentleman here.
Czyli w Los Angeles są kłótnie o to, kto ma wkręcić żarówkę, a w Polsce wiadomo, że chłop musi iść po drabinę.
So in order to get a Polish girlfriend, you actually have to be a good guy, treat her well, treat her with respect. So I think it filters out a lot of the bad guys coming here with.
Dobrze, że tak myśli.
I really admire their family values. Many people here grew up with a nuclear family, and that is so important in the U S and especially in Colombia. In Colombia, the single motherhood rate is like eighty-five percent. So the people are a lot more relationship minded because they had really good examples of what.
A to prawda, że to przywiązanie rodzinne i też do tego, żeby się opiekować na przykład rodzicami na starość, dla nas to jest oczywiste, że to tak funkcjonuje i mi się wydawało, że ogólnie to jest oczywiste, że tak to powinno funkcjonować, ale potem się okazało, że nie do końca i że nie wszędzie na świecie ludzie mają takie podejście, żeby opiekować się gdzieś tam swoimi bliskimi. I tak jak Patrycja mi opowiadała na przykład, jak to wygląda w Szkocji. Tam domy spokojnej starości są bardzo popularne i że ogólnie jest mnóstwo historii, gdzie no dzieci nie myślą za bardzo o rodzicach, tylko bardziej o tym, jak się pozbyć problemu. To jest akurat w Polsce fajna sprawa, że jednak myślimy trochę tak bardziej rodzinnie. I my jesteśmy do tego przyzwyczajeni, wydaje nam się, że to standard. No otóż wychodzi na to, że w skali świata nie do końca. A co, Patrycja mieszkała w Szkocji? Tak, tak i to przez parę lat, no.
Like in the U S, people group Poland with Ukraine and Russia together as like Slavic countries, but Poland and Ukraine are not the same at all. They're like night and day difference. But you wouldn't know that if you're not educated about the area. So I think that people think Polish girls are like gold diggers or they're a poor country. That's probably the biggest one, that Poland is a poor country, and then you come here and you're like, they're not really a poor country. It's quite well developed. The people here are very educated.
Kurwa, jaką nam chłop reklamę robi. Dobrze. Dzisiaj w zajebistym miejscu żyjemy. A wy tylko narzekacie, kurwa. Dobrze mówi.
Is there anything that surprised you a lot about when you moved to Poland?
I think about how people communicate, I think is the first thing that shocks you as a Latin American, as a Brazilian. We are not that direct. We don't say no. In Polish people, they are very direct. When I was in Białystok, I went to a restaurant and then I was trying to explain to the waitress that I'm vegan. And I asked, do you have anything for vegans here? And she said, no, we have only for normal people.
Ej, ale to pewnie przejęzyczenie, no nie, nie miała tego na, pewnie na myśli. Nie, no to raczej jej chodziło pewnie o coś innego. On pewnie o tym wie? No nie wiem, czy on wie. No właśnie raczej ze znajomości języka to wyglądało. Znaczy spowodowało to, no. <laughs>
You guys may have seen that you are trying to rent a flat and you see that they write in the comments, foreigners don't even call me. And the funny thing that in some situations I called them in Polish. And when they saw that I could speak Polish, it seemed like they forgot that I was a foreigner. And then I noticed that it's not about being foreigner, it's just that the way they put sound a little bit racist, but it's actually about they are a little bit careful with someone that might not stay here.
No tak, no, że chodzi o kalkulację ryzyka, czyli prawdopodobnie bazują gdzieś na doświadczeniu, że osoby, które no nie są stąd, że częściej generują jakieś problemy związane z wynajmem. No i tyle, ale jak ich przekonasz do siebie, że nie jesteś jakimś zjebem, no to...
So if they see that you speak Polish, you've been here for a while, they treat you a little bit different.
It's a good lesson, I suppose, that these things aren't maybe as rude or as offensive as they might seem at first. Just simple misunderstandings, maybe.
one hundred percent, yeah. So we also need to understand that their culture is also very different. They are not very used to foreigners. If you try to put yourself in their shoes.
No ale ten ziomek, patrzcie, to jest przykład człowieka, który przyjeżdża w jakieś miejsce, szanuje to, jakie są tutaj warunki, nie przypierdala się o wszystko, traktuje to trochę jak przygodę, że poznaje sobie inną kulturę. Ja takich ludzi czaję i spoko, witamy, dzień dobry. Natomiast najgorzej mnie wkurzają ludzie, którzy przyjeżdżają w jakieś miejsce i próbują narzucać swoje zasady, swój jakiś tam system wartości, a to oni są gośćmi. A jak tak ziomek przyjeżdża, rozumie, że w jakiś sposób coś funkcjonuje, stara się przynajmniej to zrozumieć, nie obraża się i nie zakłada za chwilę organizacji na rzecz walki z tym, jak coś funkcjonuje w Polsce. Git, dzień dobry.
It was my first time in Europe. I think my first culture shock coming from Nigeria was the constant electricity, constant supply of uh, hot water, like running water.
Kurwa, to jest perspektywa, ty. Ludzie tu mówią tam, wiecie, takie rzeczy w stylu, a jak ktoś się zachowuje, a jak tam ogłoszenia rozpatruje, a jakie są kobiety, a coś tam, nie? A tu przyjeżdża chłop i dla niego szokiem jest to, że ma stały dostęp do prądu i gorącej wody, nie? Zobaczcie, jaka to jest perspektywa, że żyjemy, kurwa, na jednej planecie i chłop przyjeżdża do kraju, w tym wypadku Polski, i największym szokiem kulturowym dla niego jest to, że ma dostęp dla tak, z naszej perspektywy, podstawowych rzeczy. Niesamowite to jest, a na jednej planecie żyjemy, <laughs> kurwa. No, to taką, wiesz, perspektywę daje trochę, że różnie w życiu bywa i ludzie mają wrażenie, że wylosowali ten najtrudniejszy scenariusz ze względu na rzeczy, które im się wydarzyły, a czasami taka perspektywa pokazuje, że troszkę zawsze może być gorzej, nie?
The biggest surprise for me was the amount of Caucasians I've seen. It was the biggest amount of Caucasians I saw at once, right? Seeing like so many white people was uh, quite, uh, I don't know if that's racist or... I mean, it was... Uh, what else? I think the Russell. I don't know what to call it.
Dobra, kurwa, on jest nasz. Chłop rosół lubi. <laughs> Swój chłop. Trzy lata już urobiony na rosół, nice.
I have it, uh, Russell. Like, I only go to Russell when I'm after the club, right? So after the club, you know, Russell is like my go-to guy.
So moving here, I was like shocked about how good it was and how like safe I felt on the buses and like going home at night. It's not like an issue at all.
To jest też ciekawe, że czasem mam wrażenie, no chociaż nie wiem, może to też jak zawsze kwestia doświadczeń jednostki, ale mam wrażenie, że to już nie jest pierwszy materiał, który jakiś oglądamy z oceną obcokrajowców, yy, którzy mówią, jakim się żyje w Polsce i też z perspektywy kobiety. I bardzo często, w zasadzie nie wiem, czy była inna opinia, jeżeli chodzi o obco, jak, Kobiety z innych krajów, które w Polsce gdzieś tam się pojawiły, że mówią o tym, że w Polsce jest bezpiecznie, że z perspektywy miejsca, z którego przybywają, w Polsce jest bezpiecznie, że nie boją się jechać autobusem, nie wiem, jakimiś innymi rzeczami. I mam wrażenie, że właśnie częściej jest tak, że Polki bardziej mówią o niebezpieczeństwach w tym kraju niż osoby przyjeżdżające gdzieś tam z zewnątrz. W sensie też tutaj dalej mówię o kobietach, które to oceniają z troszkę innej perspektywy. I pamiętam, że była jakaś jedna, jedna kobieta z Indii chyba, no więc to jest dosyć skrajny przykład, no bo w Indiach to ten, no ale ta jest na przykład z U S A, nie? I też mówi o tym, że w sumie czuje się tutaj bezpiecznie.
Ogarniałam wymiany międzynarodowe. Ludzie patrzą na Polskę jako bezpieczne miejsce i bardzo przyjazne. Ola Subomi, ten gość z Nigerii był tutaj wcześniej. Miałam okazję z nim współpracować. Wiele z tych osób, co przyjechały tu na wymiany, po powrocie szukało i znalazło pracę, przeniosło życie tutaj. My myślimy, że jest tu źle, ale serio dobrze się mówi o nas Polakach.
No, właśnie. No jak mieszkałaś tu dwadzieścia pięć lat, a mieszkasz tu od pięciu, to możesz mieć więcej doświadczenia z nieciekawymi sytuacjami. Albo jest to kwestia perspektywy, co traktujesz też jako niebezpieczeństwo. Jak załóżmy w Stanach masz mnóstwo gdzieś tam bezdomnych, mnóstwo ludzi, wiesz, w ciężkiej sytuacji, gdzieś tam się pojawia co chwila broń, jest do niej łatwiejszy dostęp. No też może przyjeżdżasz sobie w takie miejsce i myślisz sobie, ty, może nie jest tutaj, że wiesz, no tutaj jest jakby, no lepiej się czujesz i bezpieczniej. Nie mówiąc już jak przyjeżdżasz powiedzmy z takich Indii, nie? Gdzie też jest jak jest. Może kwestia perspektywy. No i przede wszystkim skali, bo też mam wrażenie, że wiadomo, ludzie bardzo często oceniają całość przez pryzmat własnych doświadczeń, a może tak w skali świata rzeczywiście w Polsce nie jest jakoś niebezpiecznie. W sensie to nie wyklucza, że nie ma jakichś skrajnych zdarzeń. To nie wyklucza, że wasza koleżanka czy wy sami nie byliście napadnięci. To nie wyklucza, że ktoś tam y, nie był molestowany albo cokolwiek, nie? To, to nie jest tak, że te zdarzenia się nie dzieją, ale że w skali całej jest tego stosunkowo mało. Polska to topowy kraj w Europie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Znaczy wiesz, no pewnie to bezpieczeństwo też ma wiele wymiar. Nie wiem, czy są jakieś ogólne statystyki bezpieczeństwa, no bo to, wiesz, jest tak dużo zmiennych, nie wiem, czy wszystkie przestępstwa można by było wrzucić do jednego worka i stwierdzić.
The quality of life, you have so many more opportunities. You have like health insurance. There's no guns here. Like if you have a knife, what are you gonna do? You stab me? Okay, whatever.
<laughs>
My father, when I got married last summer, it was his very first time in Europe and his, his very first time in Poland. And he comes here and he's like, Kristen, this is amazing. Like I just walked to three different casinos.
Nie wiem, kurwa. Byłem właśnie w trzech różnych kasynach. <laughs> Ciekawe. No dobra, nieważne, ważne, że mi się spodobało, tak?
He also surprised about the amount of restaurants and the amount of options that you can have. I think Warsaw is like ranked the second biggest vegan capital in Europe.
No, nie to co Białystok, gdzie cię spytają, Albo ci powiedzą, że mają tylko dla normalnych ludzi.
And he was also shocked about the metro. It's like you're in a little movie every time you're on the metro and you see it going across and you feel like you're in Gossip Girl or something, so.
Widzicie? Nawet z metra można się cieszyć. Kurwa, wy to takie smutasy jesteście. Na wszystko kurwa narzekacie. A patrzcie, przyjeżdżają ludzie z zagranicy i mówią, że u nas jest wspaniale. A wy zaraz będzie, no to mi się nie podoba, to jest nie tak jak powinno. Tutaj było, papierek widziałem.
Before I ever went to Poland, they always told me like, uh, oh, Poland is so racist.
Gdzie? Polacy są tolerancyjni jak mogą.
It's really bad, like you can't be yourself. There's a lot of Polish people in the Netherlands, there were a lot of Polish people in the U K. So I kind of had a feeling, okay, in Poland the situation is not that great. People are struggling. And a lot of people were also telling me this. Uh, they had some difficulties sometimes with Polish people. So they were...
Kłamali. Patrzcie, jak bezczelnie kłamią na nasz temat, że jakieś problemy są z nami. Kurwa. Jacyś uprzedzeni do Polaków to byli na pewno.
But the first time when I came to Poland, I was like, wow, it's actually so beautiful here. I really love the, the country, like uh, the nature here. So you have sea in the north, in the south you have mountains.
Ej, ale to prawda, to nie jest takie oczywiste. No to, to prawda, że położenie mamy zajebiste, ty. No możesz sobie wybrać, czy se chcesz, wolisz nad wodą spędzić czas, czy w górach, czy na Mazurach. Ja jestem z Warszawy. Jeżeli są tu nowe osoby, które jeszcze o tym nie wiedzą, to tak, urodziłem się w Warszawie. <laughs> Oczywiście, że tak, rodowity warszawiak. Te wszystkie wieżowce, które u was powodują upad szczęki, dla mnie są codziennością. No ale wpadnijcie sobie raz na jakiś czas do stolicy tego wspaniałego kraju, żeby zobaczyć, jak wygląda prawdziwe życie.
Ja tylko pragnę przypomnieć. Co?
No co chcesz?
Ja tylko pragnę przypomnieć, co wczoraj...
Co? Czekaj, to masz... Może różyczki?
Oto dla nowych osób warto przypomnieć o skrzynkach, jak już wspominasz o takich rzeczach.
<laughs> Nie reklamowałem skrzynek, tak, to też chciałem zaznaczyć.
A mogłem.
No i co chciałeś powiedzieć, masz?
Ja właśnie chciałam tylko przypomnieć, co wczoraj, Tomaszu, było, jak przechodzi, wracaliśmy z y, koncertu.
No dobra, no masz, mów.
Co było? Zachwyt czym? Pałacem Kultury. Jaki to piękny i cudowny. Dlaczego się tak zachwycałeś? Przecież to taka codzienność dla ciebie, prawda? No, co, co to to takiego?
Oczywiście, tak.
No.
Zachwycałem się Pałacem Kultury, tak jak regularnie, mimo że cię codziennie widzę, zachwycam się tobą. Rozumiesz, to jest docenianie tego, co cię otacza, niezależnie od tego, że masz to na wyciągnięcie ręki.
A w jaki sposób? W jaki sposób to doceniasz? Proszę, bo może nie zauważyłam. No, proszę, powiedz, powiedz.
Co?
W jaki sposób zauważasz codziennie tę tę możliwość towarzyszenia mi?
Ale mówisz o Pałacu Kultury czy o tobie, bo nie wiem. <laughs> No, możemy przejść dalej, czy coś jeszcze chcesz? No, dziękuję, dobranoc.
You have everything. You have Mazury with the lakes. I, I think it's just amazing.
No.
People are really nice. I did see that they were looking at me, but I didn't notice this racism that I was afraid of.
O, widzicie? Jednak nie ma w Polsce rasizmu.
In Poland, is a lot of people think that I'm from Africa, so they also want to check that. And I had this one time, this guy came to me and he's like, can we take a picture? Okay, sure. And then he was like, where are you from? So I'm from, I'm, I'm from the Netherlands. And he's like, no, but where are you really from? And I'm like, still from the Netherlands. So I don't know what you mean. Oh, then your granddad. I don't know, actually. <laughs> I'm adopted and I'm from uh, Colombia, but um, I was like, my granddad could maybe be from somewhere else. I don't know. So he was like, is your granddad uh, like African? And I'm like, oh, maybe he could be. Like at some point they went to, to Colombia anyway, so maybe.
<laughs> Patrz, jaki dociekliwy, no, no, no miło, że się zainteresował, nie? Fajnie, fajnie, no jakiś dialog zawsze wyszedł, zdjęcie se zrobili. Przyjemna interakcja, jakby nie patrzeć.
Also one guy saying like, uh, oh, I had a girlfriend from Africa before.
Rozjechał.
That's awesome. <laughs> But I don't find that racism
O, no widzicie? To nie jest rasizm dla niej, co?
more interests or...
No, dokładnie, sto procent, po prostu byli ciekawi.
Yeah, surprised me that it was just different from what I was told before, and you only hear negative stories.
Co zaskoczyło cię najbardziej po przyjeździe do Polski?
Szczerze, w ogóle nic. Dobrze się przygotowałem do przyjazdu. Obejrzałem tam sobie tysiące filmików po polsku, więc widziałem z góry, na co mam oczekiwać. W sumie nic. Ja miałem aplikację Żabkę, pobraną miałem aplikację Żabki, zanim tu przyjechałem.
<laughs> No to skubany, to faktycznie się przygotował. Człowiek już na promocję czekał.
Czyli bardzo dobrze się przygotowałeś.
Ja
Normalnie karta Biedronki, wszystko było.
jeden raz a, <laughs> spotkałem się z, z kibicami Legii
Ojej, boję się, jak się skończy ta historia. Już taki dobry materiał, jedenaście minut dwadzieścia sekund wspaniałości o Polsce i co, na koniec?
Warszawy. Oni chcieli się przyczepić do mnie. Ja zapytałem, a czy w ogóle czytaliście pana Tadeusza? Okazało się, że oni nie, a ja czytałem, więc my się zaprzyjaźnili.
A, no i pa! No kurwa, <laughs> myślę, że byli zdziwieni tym pytaniem. <laughs> Myślę, że masz jakiś problem, a czytałeś pana Tadeusza? Co? Co? <laughs> Co? Co?
I teraz chciałbym powiedzieć, razem bijemy obcokrajowców, ale nie, no po prostu.
Co? Co? Kurwa, co za historia?
My się zaprzyjaźniliśmy i teraz chciałbym powiedzieć, razem bijemy obcokrajowców, ale nie, no po prostu.
Czyli zyskałeś szacunek kibiców Legii.
Tak.
Znajomością pana Tadeusza. A jaka jest twoja ulubiona polska książka?
Stanisław Lem Solaris.
Kurwa mać, nie no, to, to bez kitu jest Polak.
Jeśli mógłbyś przenieść jedną rzecz z Polski do Azerbejdżanu, co by to było?
Demokracja i polska mentalność.
Widzicie, ktoś chce przenosić naszą mentalność, a wy tak narzekacie, kurwa. A chłop chce, żeby polska mentalność świat przejęła.
Co podoba ci się w polskiej mentalności?
Bardzo łatwo dogadywać się z ludźmi i jak coś, to ludzie mówią wprost. Jeżeli ktoś się nie lubi, Ty zrozumiesz, że ktoś cię nie lubi. To jest bardzo łatwe i wygodne. Ktoś uważa, że to jest chamsko, a według mnie to jest świetne.
No i plus jeden. Dokładnie tak, plus jeden. No jak ja słyszałem, jak te opowieści o Japonii, jak oni tam cedzą i nikt ci nie powie, że ja pierdolca dostał, jak miałbym się za każdym razem domyśl-, do, musiałbym się domyśleć, czy ktoś mnie lubi, czy nie lubi, czy grzecznie mi odmawia, bo by mi tego nie powiedział. Kurwa, bym chyba zwariował. To, to wiadomo od razu. <laughs> Ortiz by się nie zgodził. No wiadomo, no yy, zdarzają się wyjątkowe przypadki, kiedy ktoś udaje i nie mówi, no tak, ale no wiesz, no nie oceniajmy przez takie jednostki całości, prawda? No. <laughs> No tak, tak. No. Czyli X N nie jest Polakiem. Mo- mocny take, mocny take. Pewnie by trzeba było go dopytać, jakie ma korzenie, tak jak tamten ziomek dopytywał tamtej typiarki, czy jest z Afryki. Może też by się okazało, że... Nie wiem.
Ludzie są otwarci. Nieraz tak jechałem pociągiem i mogłem zaprzyjaźnić się z kimś, jakimś nieznajomymi ludźmi, bo piliśmy przez całą drogę.
<laughs> Kurwa. Nie no, ziomek jest dobry.
To świetnie przecież.
<laughs> To świetnie wszedł, no fantastycznie. Zajebiście, no. Super podróż.
Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć, po prostu ta rzecz, która mnie najbardziej podoba, to chyba jest, tak można powiedzieć, atmosfera, ten klimat, który ja po prostu czuję w Polsce. Na przykład, kiedy my wyjeżdżamy gdzieś e, lotem, nie wiem, jedziemy tam do Francji, do Germanii, a potem kiedy idziemy już do Polski i po prostu kiedy wychodzimy z lotniska w Krakowie, myślimy, że o, nareszcie jesteśmy w Polsce. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, nie wiem, bezpiecznie, być może spokojnie taka atmosfera.
Jak w domu.
Tak.
Jak, no, jak w domu.
Po prostu nam Polska, Kraków od razu tak pasował do naszego życia i to wszystko.
No.
To nie, nie potrzebujemy szukać czegoś innego, po prostu nam to podoba.
Mhm. Oglądałam wasz film na kanale i mówiłeś
Cudzoziemcy z Rosji. Hmm.
chyba, że twoi rodzice bali się, jak przeprowadzałeś się do Polski, jak ludzie będą reagować?
No. Tak, no tak, ponieważ oczywiście propaganda w Rosji w tym momencie pracuje tak
Ja ich rozumiem, ale co masz na myśli, ochotnik? To takie uczucie, że tu pasujesz? Takie feel like home.
bardzo mocno i oczywiście wiele ludzi myśli, że w Polsce stosunek do Rosjan może być taki bardzo negatywny. Na przykład moi rodzice oczywiście mieli taki no strach, można tak powiedzieć, że e, może być coś nie tak z wami tam w Polsce.
Strach.
Musi być tak ostrożny. Oczywiście ja rozmawiałem o tym z nimi, że wszystko w porządku, że wszystko normalnie. Nigdy jeszcze nie, nie spotkaliśmy takiego negatywnego doświadczenia. Zawsze było takie po prostu zainteresowanie. O, jesteście z Rosji, dlaczego Polska i tak dalej. I zawsze byli to mili ludzie, którzy po prostu mówili nam, no super, że przyjechaliście do Polski. My taki,
Ja nawet po wakacjach, jak wracałem w tamtym roku, to wysiądając z samolotu, wiedząc, że znowu do roboty, to i tak taka ulga była, że już w końcu w tej zasranej Polsce. Ale po co ten dopisek zasranej? Wspaniałej, pięknej, fantastycznej, naszej.
Jedynej w swoim rodzaju Polsce.
Aman, what surprised you about Poland?
Actually, it surprises me how tolerant Polish people are towards other cultures and foreigners.
O, dokładnie.
In my time here in four years in Poland, I haven't faced any racism, which is quite nice. But maybe my experience is unique.
Nie, to jest stała rzecz, jak widzisz, wszyscy inni mówili o tym samym, że nie spotkali się z jakimkolwiek rasizmem w Polsce, tylko z tolerancją, zrozumieniem, a także opieką. Także żyjemy w fantastycznym kraju. Otóż to, musicie się z tym pogodzić, narzekacze. Bo tu bo Polacy tylko głośno krzyczą na Twitterku i I R L jest raczej git. Zapraszam na Twitchat, ale właśnie widzisz, że takie tam jakieś żarty i głupoty pisane, a realne podejście i relacje to jest co innego. No to, że to, to bardziej świadczy o tym, że Polacy lubią sobie pożartować, prawda? I mają szerokie spektrum, jeżeli chodzi o poczucie humoru, no i, i tylko to, <laughs> prawda? Kiedy tour po Polsce, skoro tak ci się podoba Polsza, czekamy, czekamy, wielki podróżniku, wielki Polaku. A czemu Polaku z małej litery? Ty, to jest. Nie no, jak byłem w Zakopanem, to też tam wcześniej mi opowiadali, jacy to górale są tam, złotówy i wszystko, a prawda jest taka, że spotkaliśmy samych miłych ludzi i wszyscy byli do rany przyłóż. Więc nie wiem. Może to też tak jest rzeczywiście, że ludzie teraz za dużo w internecie siedzą i potem na tej, na bazie tego budują jakieś tam sobie opinie, a prawda jest taka, że w praktyce jak wyjdziesz do ludzi, to się okazuje, że większość jest normalna. Może tak jest, no. Nie widać twojego poczucia humoru, jak rozdajesz bany za pisanie ci, że jesteś łysiejącym krętaczem z wielkim czołem i zakolami. Nie, no, ja...
Ja pragnę powiedzieć, że zapisanie takich rzeczy to tu są V I P-y, a nie bany.
Ja szeroko się z tego uśmiecham, szczególnie jak jest to w donajcie, to wtedy bardzo mnie to cieszy i wspólnie się możemy bawić tą formułą. <clears throat> Natomiast bez donate'a, no to jest stąpanie po grząskim gruncie zahaczającym o chwilowe wykluczenie <laughs> z rozmowy. Czy spotkałeś się kiedyś z takim typowym rasizmem przez Polaków w internecie? No tak, w internecie tak, na żywo? Nie. Ale ja też nie jestem dobrym przykładem, bo wiesz, ja nie mam miliona interakcji dziennie.
Witam.
Na Polskę narzekają tylko ludzie, co nigdy nie byli za granicą i nie mówią o inkluzji w Egipcie czy tam Tunezji. No to Gimper to wielokrotnie podkreślał w Zgrzycie opowiadając, no bo on akurat sporo podróżuje, że tak z perspektywy świata im częściej podróżuje, tym bardziej Polskę docenia. No przecież to, co on ostatnio opowiadał, co się w Egipcie odpierdala, jak wyjdziesz właśnie z tego ośrodka all inclusive, jak cię za rękę szarpią, próbują ci wciskać jakieś rzeczy albo w sklepie zamykają i mówią, że nie wypuszczą, póki coś nie kupisz. To przecież to kurwa jakaś paranoja jest, no. Pa, pa.